Kwadrat K1 ma bok długości a. Obok niego rysujemy kolejno kwadraty K2, K3, K4 i tak dalej, takie, że kolejny kwadrat ma bok połowę mniejszy od boku poprzedniego kwadratu. Wyznacz pole kwadratu K12. Żebyśmy mogli to zrobić, to będziemy musieli wcześniej ustalić, jaki jest bok tego kwadratu K12. Popatrzmy w tym celu na przygotowany rysunek do tego zadania. Wiemy, że kwadrat K1 ma bok długości a, no i każdy kolejny kwadrat ma bok o połowę mniejszy, czyli bok kwadratu K2 to będzie a dzielone na 2, K3 to będzie a dzielone na 4, K4 to będzie a dzielone na 8 i tak dalej. Zauważmy, że te boki kwadratu tworzą tak naprawdę ciąg geometryczny o ilorazie q równym 1 druga. Każdy kolejny jest o połowę mniejszy od poprzedniego. Możemy sobie nawet wypisać ten ciąg geometryczny. Pierwszy wyraz tego ciągu jest równy a, drugi jest równy a dzielone na 2, trzeci jest równy a dzielone na, zamiast 4 może napiszę 2 w potędze drugiej, tutaj mieliśmy 2 w potędze pierwszej. Kolejny wyraz, wyraz czwarty to będzie a dzielone na 2 w potędze trzeciej, wyraz piąty a dzielone na 2 w potędze czwartej i tak dalej. No i w końcu doszlibyśmy do wyrazu dwunastego, który jest bokiem naszego kwadratu K12. No i musimy ustalić, jaka będzie potęga dwójki stojącej w mianowniku. 2 do której potęgi to będzie opisywało nasz kwadrat K12, to znaczy bok tego kwadratu. No oczywiście a to był bok kwadratu K1, tu mieliśmy bok kwadratu K2, tutaj K3, K4, K5. Zauważmy, że dla każdych tych kolejnych kwadratów bok miał w mianowniku dwójkę podniesioną do potęgi, która jest o 1 mniejsza od indeksu tego kwadratu. Tutaj był kwadrat piąty, więc było 2 do czwartej. Kwadrat czwarty 2 do trzeciej, kwadrat trzeci 2 do drugiej, no to analogicznie nasz kwadrat dwunasty będzie miał dwójkę podniesioną do potęgi 11. Tyle wynosi bok, tyle jest równy bok naszego kwadratu K12. No i teraz, gdy już to wiemy, to możemy obliczyć pole kwadratu K12. Napiszmy po prostu, że pole K12 to się równa bok podniesiony do potęgi drugiej, czyli a podzielić na 2 do 11 do kwadratu, to się równa. Podnosimy do kwadratu oddzielnie licznik i mianownik, a podniesione do kwadratu to jest po prostu a kwadrat, a w mianowniku 2 do 11 i jeszcze do drugiej mnożymy wykładniki, 11 razy 2 to będzie 22, czyli mamy 2 w potędze 22. No i tyle wynosi szukane pole naszego kwadratu K12.